50 lat na rynku, ponadczasowy niszowy charakter, a do tego kwintesencja paczulowego aromatu. Tak w dużym skrócie można byłoby opisać recenzowany dziś przeze mnie zapach. A mowa o perfumach nazwanych, jakżeby inaczej, paczuli od marki Reminiscence. Zapraszam na materiał. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe ABC, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Na wstępie muszę zaznaczyć, że dzisiejszy zapach w moim przekonaniu nie należy do tych łatwych, a szczególnie dla bardzo młodych kobiet. Rynek perfum mocno poszedł w stronę typowych słodziaków, przez co na przykład nastolatki mogą po prostu nie być przyzwyczajone do tego typu kompozycji. Z drugiej strony wciąż jednak istnieje dosyć spore grono typowo paczulowych zapachów i myślę, że dzisiejszy odcinek jest dedykowany szczególnie właśnie tej grupie osób. Jeśli chodzi o sam zapach perfum Reminiscence, oficjalny spis nut na portalu Fragrantica nie zakłada tu typowego modelu piramidy z nutami głowy, serca oraz bazy. Nuty wylistowane są tu jedna po drugiej, jednak ja na potrzeby recenzji postaram się opisać tę kompozycję, imitując taki model. Abyście po prostu wiedzieli, czego możecie się po niej spodziewać od momentu aplikacji na skórę, aż do momentu, gdy przestajemy ją czuć. Zaczynając od szerokiego obrazka, czujemy tu oczywiście przede wszystkim paczulę w takim czystym, ziemistodrzewnym, lekko zielonym wydaniu ze szczyptą waniliowo-kakaowej woni. Mimo że oficjalnie kakao nie występuje w spisie nut tego zapachu. I w moim przekonaniu tego typu aromat zdecydowanie może spodobać się fankom paczulowych kompozycji. Czuć też wysoką i niszową jakość paczuli, natomiast myślę też, że dla sporej części bardzo młodych kobiet taki aromat może odbiegać od ich oczekiwań. Perfumy otwierają się dość dużym poziomem projekcji, takim lekko alkoholowym w likierowym stylu oraz mocno paczulowym aromatem z odrobiną czekoladowych akcentów. Wyraźnie ziemista paczula ma tutaj swój taki charakterystyczny wydźwięk. Z pewnością nie każdej przypadnie on do gustu, ale nie można też nie zwrócić uwagi na to, jak dobrze dopracowany wydaje się ten aromat już od samego początku. Zapach jest tu głęboki, nieco słodki, lekko miętowy, intensywny i po prostu daje się we znaki. Ma też w sobie coś takiego mrocznego. Z biegiem czasu kompozycja nieco osiada na skórze. Miętowe akcenty jakby nieco ustępują, natomiast na pierwszy plan jeszcze mocniej wychodzi ta prominentna paczulowa woń. Jest jeszcze bardziej ziemista, taka czekoladowo-waniliowa, elegancka i według mnie mimo wszystko nieagresywna i nieodrzucająca. Cały czas możemy też wyczuć alkoholowe akcenty w postaci czegoś pomiędzy rumem a takim słodkim likierem. Dają o sobie znać także balsamiczne akcenty i całość pachnie, można wręcz powiedzieć, tak mistycznie, lekko tajemniczo, bardzo ciekawie i też głęboko. W zasadzie od początku aż do końcowego momentu rozwoju Reminiscence Patchouli na naszej skórze mocno czuć taki klasyczny styl typu vintage w tych perfumach. W związku z tym jedni powiedzą, że jest to aromat trochę oldschoolowy, natomiast szczególnie bardziej dojrzałe osoby mogą go oceniać jako bardzo przyjemny, wręcz atrakcyjny, elegancki, a jednocześnie przytulny i mogący wywoływać pewne wspomnienia. W tej fazie drzewo sandałowe nadaje też więcej kremowości temu zapachowi. Czekolada z kolei staje się jakby lekko ciemniejsza. Czuć też ambrowy akord labdanum, no i oczywiście naszą paczulę w takiej smakowitej, waniliowo-kakaowo-likierowej otoczce. Tak więc podsumowując, dzisiejsze perfumy Reminiscence pachną bardzo jakościowo, w stylu typowo niszowych perfum, jednak nie jest to też zapach dla mas. O ile zapach wariantu paczuli może budzić dość skrajne opinie, o tyle istnieje dość znacząca zgodność co do jego trwałości. I to w tym pozytywnym sensie, ponieważ perfumy bardzo długo utrzymują się na skórze. Tak więc trwałość mogę ocenić jako dużą i to przez duże D, ponieważ mówimy tu o trwałości przez około 8 godzin, a u niektórych nawet nieco dłużej. Pomijając początek, projekcja tego zapachu stoi natomiast na w miarę przeciętnym poziomie. Bez fajerwerków, ale też trzeba przyznać, że przez dobre kilka godzin bez problemu da się je wyczuć na drugiej osobie z odległości metra. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, jak już wspomniałem, w moim przekonaniu z większym prawdopodobieństwem będą pasować dojrzałym kobietom, aniżeli nastolatkom. Oczywiście stanowią też bardzo dobrą propozycję dla wszystkich fanek paczulowych zapachów oraz tych, którzy nie odnajdują się w obecnych perfumowych trendach narzucających cukierkowe słodziaki. Czy też, jak niektórzy mogliby powiedzieć, po prostu nijakie zapachy bez wyrazu. Jak na perfumy dedykowane stricte kobietom, myślę, że wariant paczuli ma mimo wszystko dość mocno uniseksowy charakter. I dlatego nie wykluczam też używania ich przez mężczyzn. Jeśli chodzi o zapachy o DNA podobnym do Reminiscence Patchouli, do głowy przychodzą mi przede wszystkim dwie kompozycje. Myślę, że warto wspomnieć o o wiele droższych perfumach unisex Chanel Coromandel. W nich również znajdziemy bardzo bogaty paczulowo-drzewno-balsamiczny aromat w dość słodkiej, czekoladowej otoczce. Podobnie zresztą jak w przypadku perfum Prada Amber. Z tym, że tu z kolei słodka otoczka zamiast czekolady przybiera postać waniliowo-miodowej mieszanki. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których perfumy Reminiscence Patchouli sprawdzą się najlepiej, według mnie są to przede wszystkim te zimniejsze pory roku, to znaczy jesień i zima. I właśnie w zimniejszych temperaturach, zarówno za dnia, jak i wieczorem, będą bardzo dobrze pasować do ciepłego, przytulnego swetra, książki przy kominku, ale także do bardziej eleganckiego ubioru. Mimo wszystko nieco bardziej skłaniałbym się jednak ku wieczorowym okazjom. Zapach ma w sobie coś intrygującego, pasuje do dojrzałego towarzystwa o dobrych manierach, a także eleganckiej sukienki, randki i po prostu szykownego ubioru. Myślę, że może dodawać też takiej wewnętrznej siły i pewności siebie, będąc jednocześnie zapachem dość intymnym w odbiorze. Przechodząc do porównania cen dzisiejszych perfum, są one obecnie dostępne na rynku we flakonach o pojemności 50, 100 i 200 ml. I przykładowo za 100 ml tych perfum w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy obecnie około 170-200 zł. I uważam, że jest to zdecydowanie niewygórowana cena jak na kompozycję tej jakości. Podsumowując, Reminiscence Patchouli to zapach niełatwy, a w obecnych czasach można wręcz powiedzieć, że lekko kontrowersyjny.
Ale z drugiej strony jest to też zapach, który bardzo doceniam. Uważam, że jest to pozycja do koniecznego przetestowania, szczególnie dla fanek typowo paczulowych kompozycji, nawet bez względu na finalną decyzję zakupową. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.